Będziemy twój pomysł wykonywać.
Cześć, z tej strony Karolina. Po sygnale zostaw wiadomość. Dziękuję.
Zostawiłem jej wiadomość, bo tak kazała. Yy, zostaw wiadomość po sygnale, powiedziała. To zostawiłem jej. Halo?
A dzień dobry, y, ktoś dzwonił do mnie.
A dzień dobry, bo tam pani coś na anonse wystawiała, nie?
Y, Na Olixie, tak?
Tak, tak, na O L X-ie, na anonse pani wystawiała. Co tam pani wystawiała? Bo już zapomniałem.
Y, To znaczy, ale cho- no, mam kilka rzeczy wystawionych.
No tam biurko chyba za darmo coś tam było.
Aha, to, to biurko, a to tak, tak, to biurko, tak, i szafkę.
Mentos. Trzy złote.
No, no to ja, ja, ja właśnie dzwonię w sprawie tego anonsu, co pani wystawiła na O P X-ie.
Mam pomysł na telefon.
Mhm.
E, proszę pani, ja jestem zainteresowany tym e, darmowym biurkiem i tym.
Mhm. Dobrze.
E, pani mi powie, pani mi powie tak, jakie są dokładne wymiary tego biurka?
I znaczy, wie pan co ja tam napisałam, że sto dziesięć y, długość i pięćdziesiąt y, szerokość.
No.
Ono nie jest wysokie.
No tak, a, a pani mi powie teraz, jaka głębokość tam jest tego?
No to pięćdziesiąt centymetrów.
A, ale...
Szerokość, i, szerokość tego biurka jest pięćdziesiąt centymetrów.
Aha. A pani mi powie, jaka jest tam grubość blatu?
Ojej, to tak nie powiem panu, bo ja to mam w garażu.
A to nie mierzyła pani blatu, jaka tam jest ta szerokość blatu?
Znaczy nie, no długość to jest sto dziesięć.
Grubość blatu, grubość blatu jaka jest, o to mi chodzi.
No ta grubość, no nie mam pojęcia, no nie mierzyłam grubości blatu.
Aha, a ile waży biurko?
Oj, też tego nie wiem.
A ile szafka waży?
Nie wiem, nie ważyłam tego.
A pani mi powie tak na przykład, jakby coś na ten blat postawić, nie? To ile on wytrzyma nacisku? Na przykład nie wiem jak...
Znaczy wie pan co, no na nim komputer stał.
Aha, a ile ten komputer ważył?
Ojej, no to no nie wiem ile komputery ważą, dziesięć kilogramów? No to taki stary komputer stał.
No, no to trochę więcej, tak z pięćdziesiąt kilo może mógł ważyć nawet.
Nie no, aż tyle, to nie, no i...
No jak stare komputery to po pięćdziesiąt kilo ważą, a z, któ- a,
Znaczy stary, no to nie, no to aż nie taki stary, no tam...
a z którego roku był ten komputer, co tam stał na tym biurku?
Jejciu, nie wiem z którego roku. Czy, czy to ważne?
No bo chodzi mi o to, jaka tam będzie nacisk, jaka wytrzymałość będzie, nie?
Nie wiem, nie wiem. Może pan przyjechać i zobaczyć.
Aha. A pani mi powie, zmieści się fotel biurowy z podłokietnikami? Na tę, na tą szafkę, czy tam biurko?
Mm, spod łoko, jeżeli jest obniżane, może się zmieścić, ale mm, tam stało krzesło bez, bez,
Aha. Dobra, a pani mi powie, z jakiego drewna tamte biurko jest wykonane?
nie wiem.
A z płyty laminowej czy z litego drewna to jest?
Raczej z płyty.
A to jest okleina czy fornir?
Nie wiem.
A brzegi są oklejone czy obrobione tych y, szafek?
Nie wiem, no tak jak na zdjęciu.
A jakieś tam zarysowania są na tym, czy nie ma?
Znaczy tak, to jest używane, tak, tak.
A tam odpryski jakieś czy coś są?
Myślę, że tak.
A pani mi powie tak, y, czy jest jakiś ślad po kubkach, że tam ktoś se położył, nie wiem, gorącą herbatę?
Nie wiem, możliwe, że jest.
Aha, a skrzypi te biurko, czy nie? Jak na przykład tak ręce się położy?
Nie wiem, nie wiem.
A są tam prowadnice jakieś?
Co tam?
Prowadnice jakieś, żeby wysuwać te biurko i tak dalej?
Mm-mm, biurko nie. A szuflady może mają prowadzone.
E, pani mi powie, ile, ile lat ma te biurko?
No trochę ma. Nie wiem, nie wiem.
A ile lat, a ta szafka ile ma lat? Tyle samo co biurko, czy mniej, czy więcej?
Tyle samo, bo to był komplet.
A pani powie, takie stabilne jest, nie chwieje się?
No chyba nie śmieje się.
A szuflady tam są jakieś, nie? Bo widzę tu, że są.
Tak, tak. No w tej szafce są szuflady, tak jak na...
A ile razy można otworzyć i zamknąć te szuflady?
Jak to ile razy?
No czy tam jakiś limit jest, że na przykład sto razy można otworzyć szufladę i zamknąć i...
Nie wiem, nie. No nie spotkałam się, żeby był limit na otwieranie i zamykanie szuflad.
Aha, pani mi powie, jak się postawi na ziemi, to nie, chwie... nie chwieją się te meble, nie? Nie ruszają się.
No, raczej nie.
Aha. A jakieś zamki są? Czy klucze jakieś?
Nie pamiętam, czy tam jest, czy...
A to dobrze skręcone jest, że tam wszystkie śruby są i tak dalej?
Nie wiem, czy jest dobrze skręcone.
A jakieś na...
Jeżeli pan chce, możemy się umówić, może pan zobaczyć.
A,
Ja naprawdę...
a, jakieś, a jakieś naprawy były robione, czy nie?
Co robione?
Naprawy jakieś tego biurka.
Nie sądzę.
Albo czy na przykład była jakaś przeprowadzka, nie? I na przykład, kurde, czy ten.
Jak była przeprowadzka, to biurko jest przeprowadzone.
I czy rozkręcone było i później złożone.
Nie, nie było rozkręcone, było przewiezione w całości.
Aha. Aha. A pani mi powie, szuflady mają pełny wysuw, czy tak do połowy na przykład się wysuwają?
Nie pamiętam.
Aha. Pani mi powie teraz tak, e, czy było biurko regularnie czyszczone, czy to jest takie zaniedbane, no? O to, o to mi chodzi, nie?
No było w miarę czyszczone.
A zapach wilgoci jakiś tam, kurde, wiadomo, nie? Y, czy tam w jakiejś melinie, kurde, stało, czy co?
Myślę, że nie. Myślę, że nie. Myślę, że nie.
A pani mi powie, czy te biurko na przykład w nocy nie użyje, jak ja nie ożyje, na przykład y, ciało w nie nie wstąpi.
Nie, nie ożyję.
I jak ja będę spał, to on mi kołdrę na przykład ściągnie, bo raz miałem taką sytuację, że kupiłem sobie z O P X-a właśnie jakieś, kurde, tam, wie pani, rzeczy takie. I ja się rano budzę, a tu wszystkie paznokcie na nogach mam poobcinane, gacie mi, gacie, gacie mi pościągali.
Ojej, no jakie, jak pan, jaki pan biedny.
Yy, I
Jaki pan biedny.
no właśnie wszystkie paznokcie poobcinane.
E, A ja hodowałem je dużo czasu i później musiałem na nowo, żeby one odrosły do tego y, wymiaru.
Ojej, a to faktycznie.
No, także, także chcę mieć pewność, jakąś umowę podpisać do kupna tego biurku, że ona jest pozbawiona tam.
No to był pan problem, no. Ale ja go nie kupuję, ja go nie sprzedaję.
No ale oddaje pani za darmo, tak?
No tak, to, no to umowy nie podpisuję.
No, y, czyli bierze pani na siebie pełną odpowiedzialność, że po prostu.
Nie, ja nie wezmę żadnej odpowiedzialności.
O!
Bo wie pan, ale to biurko może ożyć, faktycznie może ożyć i szuflady otwierać.
A! A, no to pani mi tu makaron na uszy nawija, że nie ma opcji, że nie ożyje, a teraz nagle ożyje, tak?
Tak, bo wie pan, to przemyślałam i ono może ożyć faktycznie. Szuflady zaczną w nocy się otwierać, zamykać.
A, no to pani mnie oszukała w takim bądź razie teraz.
Yy,
Pani, e, powiem pani tak, pani jest bezczelna.
może, może się tak zdarzyć. Mhm.
Oszukała mnie pani, e, oczy mi pani mydli, makaron na uszy pani mi nawija, a teraz pani się przyznaje, że jednak może ożyć, to tak?
Tak, może ożyć. Mhm.
No, no to powiem pani, że zachowała się pani po prostu bezczelnie. Że chciała, gdybym się o to, o to bym się nie zapytał, bym to kupił wtedy i co?
No i by ożyło.
I bym się bez paznokci znowu obudził, tak? Albo jeszcze go, albo jeszcze, albo jeszcze gorzej, wie pani bez czego bym się obudził?
No i faktycznie, albo bez sensu by pan się obudził.
Te biurko by mi członka odgryzło i do pani przywiozło. I pani by miała nowego członka rodziny wtedy.
Wie pan co, do widzenia. Nie mamy o czym rozmawiać.
No, pani po prostu oszalała, że pani tak nawija ludziom makaron na uszy. No, no i dobry telefon się rozkręcił. O, o. Halo? Halo?
To, słucham.
Halo? Halo, jest tam pan?
Tak.
E, panie, e, masz czas, żeby tą farbę mi sprzedać, bo ja w domu teraz remont robię. E, brakło mi białej farby, pan ze Zgierza jest?
Tak.
Bo sklepy pozamykane, ja muszę dokończyć malowanie, panie. Gdzie to można... się- E, przyjadę taksówką zaraz po tą farbę.
Nie, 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 nie. Ta farba już jest sprzedana, proszę pana.
Jak sprzedana, jak na O L X-ie jest?
No bo jutro ma przyjechać.
No panie, on jutro ma przyjechać, a ja teraz podjeżdżam. Panie, weź, y, odwołuj tego faceta, ja zabieram tą farbę, tak?
Proszę pana, powie, słuchaj pan, co panu powiem. Facet mi zapłacił przelewem na konto, ja pieniądze już mam, ja nie mogę.
Panie, to odsyłaj mu to, ja pięćdziesiąt złotych więcej zapłacę.
Nie ma czegoś takiego, nie robię wariactwa. Do widzenia.
No, wariactwa, ty chamie ty jeden w okularach. No, normalnie chciałem zapłacić pięć tych więcej, on nie chce.
Trzy albo Centaurusa M sto, a nie takie gówno masz.
Halo?
E, dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Rycerze Pomorza to kurwy.
E, proszę pana, jest taka sytuacja, że ja teraz remont mam w domu i skończyła mi się biała farba. Można podjechać po tą farbę, co pan tu wystawił?
Klementyn. Trzy złote. Będzie telefon jako
Ale kiedy pan chce podjechać?
No teraz, no panie, no farba się skończyła. Pan jest z Świętochłowic czy nie?
Żegnam.
Czemu? Czemu?
<laughs> Mówi, że żegna, ty. W chuja poleciał. Jeszcze raz tam dzwonię. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
E, dzwonię w sprawie hoverboarda, co pan wystawił na O P X-a, to jest aktualne? Z- Za, sze- za sześćdziesiąt złotych, taki żółto-czarny.
Mm, a który? To nie.
A jakiś inny pan ma jeszcze?
Taki biały.
To czeka pan, już se włączę. A tu biały to rower tylko widzę.
Mm, jest.
I okulary, i okulary Prada jeszcze widzę.
Jestem taki z, z, z czarnym siedziskiem, tylko czarne siedzisko zostało sprzedane i sam hoverboard jest.
A, czyli sam hoverboard, tak?
Mhm.
No dobra, a ile ten sam hoverboard kosztuje?
No, tyle samo, siedemdziesiąt pięć, bo była wcześniej wyższa cena.
No, a tu jest napisane, że siedzisko niedostępne, czyli powinno być trochę taniej, czy nie?
Nie.
I tak za sześćdziesiąt złotych by dało radę?
Tak, tylko ja bym jutro podesłał zdjęcia jeszcze może, bo...
Nie no, panie, zdjęcia niepotrzebne, no, widzę, że to jest porządne, a nie byle co. E, Pan mi powie tak, ile na godzinę to jedzie? Halo?
Halo.
Ile na godzinę to jedzie, ten hoverboard?
Mm, nie wiem.
A z- ile bateria trzyma czasu? Halo? Ty, rozłączył się. Kurwa, nic nie wiedzą, to co? Jak można hoverboarda sprzedawać i nie wiedzieć, ile on jedzie? Jakbym hulajnogę sprzedawał elektroniczną, to bym od razu odpowiedział, ile ona jedzie. Dobra, leci telefon. Kobieta książkę wystawiła. Ksi...
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dodzwoniłem się do pani Agaty.
Tak.
E, Kurier D H L z tej strony, Marek Łuszkiewicz. Ja bym był tak z przesyłką za piętnaście minut, e, bo we wakacje rozwozimy do dwudziestej trzeciej.
A z jaką przesyłką?
E, D H L opłacona jest. Pani, pani Agata Żakowice, tak?
Ale ja nic nie zamawiałam.
Ja już na światłach stoję i będę zaraz tam u pani.
Zgadzam się.
Halo. Mówi rozłącz się jakaś tam baba. Jakaś tam baba mówi rozłącz. Dobra, to tu nie wyszło. E, halo, dzień dobry.
Halo? Dzień dobry.
Dodzwoniłem się do pani Renaty.
Tak, słucham?
E, Marek Łuszkiewicz, kurier D H L z tej strony. E, ja będę sp-, ja będę był z przesyłką tak za pięć minut, jakby pasowało pani, bo w poniedziałki rozwozimy do dwudziestej trzeciej, bo wakacje są.
Tak? Dobrze.
E, pasuje pani, tak?
Tak, oczywiście, ale chyba na nic nie czekam.
E, bo to już jest opłacone.
Dobrze, dobrze, proszę bardzo.
E, bo to są skarpetki z wizerunkiem Zenka Martyniuka, pani zamawiała.
Nie ma takiej możliwości.
No, pani Renata, biel, bielsko-białe.
Tak, ale na pewno nie zamawiałam takiej skarpetki.
E, trzydzieści złotych opłacone, już tylko odebrać. To może jakiś mąż tam pani, czy tam kochanek mnie niespodziankę zrobił?
Nie ma takiej opcji.
No to mam przesyłkę do pani, mam napisane skarpetki z wizerunkiem Zenka Martyniuka.
Znaczy wie pan co, jeżeli, jeżeli to jest, znaczy ja, ja to mogę odebrać, ale to, to nie zamawiałam na pewno niczego, ja nikt mi czegoś takiego nie zamówił.
Aha, no ale jak jest opłacone i ten adres, to muszę przywieźć, nie? Pani Renata, tak?
No proszę.
No, tak za pięć minut będę. Tam zostawić za bramą jakoś, czy pani wyjdzie na, po to?
Znaczy wie pan co, no ja mieszkam w bloku, to nie jest za bramą.
A, to do jakiejś skrytki wrzucić, czy coś?
Może pan to wrzucić do, do skrytki.
To pani na klatkę zejdzie, ja za dwie minuty będę, pokazuje mi.
Proszę to wrzucić do skrzynki pocztowej.
A, dobra. A zmieści się?
Mieści się na pewno.
Dobra, to wrzucę do skrzynki pocztowej wtedy. Dobra, na, na razie.
Proszę. Proszę.
I ona zaraz chodzi, myśli, że skarpetki z wizerunkiem Zenka Martyniuka będzie miała.
Co ty gadasz, ty chamie, ty jeden pieprzony, ty?
Ci.
Kawalerka.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie wynajmu kawalerki, to jest aktualne?
Mm, A która to kawalerka, niech mi pan powie?
E, domek, domek kawalerka
Co ty gadasz, ty chamie, ty jeden pieprzony, ty?
Mhm, to aktualne.
za tysiąc siedemset.
Kucharski.
Aktualne.
pięć złotych.
Nieaktualne?
Nie, aktualne jest.
Podawaj się podczas rozmowy jako Zbyszek Kucharski Pla.
A jakieś jeszcze pan ma na wynajem coś?
Mm, Na Grunwaldzkiej też taką kawalerkę.
A podwórko jest tam?
Y, Jest duże podwórko, no.
A sąsiadów nie...
Ale tam jest wspólne podwórko.
A, a sąsiedzi są czy nie ma?
Tam jest, tam są sąsiedzi.
A blisko czy daleko?
No blisko, bo to jest w domu. Dom podzielony jest.
Aha. A za ile jest ten wynajem?
Mm, tam jest tysiąc pięćset.
A. A ten na pewno już jest zajęty.
Nie, nie, tutaj jest wolna ta kawalerka.
Ale ten za tysiąc siedemset złotych, ten garaż.
Tak, to jest wolne.
A, czyli z, można tam się wprowadzić.
Tak jest.
No, no to ja właśnie o tym mówię, o, w tym Namysłowie.
Mhm.
Bo przed chwilą pan mówił, że zajęte jest.
Nie, nie. Aktua- aktualne.
Czyli po prostu ten garaż jest aktualny, czy ja dobrze by...
Tak jest. Tak, tak.
No. I tam kawałek dalej to pan mieszka, czy kto tam mieszka?
No mieszkam tutaj, tak.
Aha. I normalnie grilla na podwórku można robić i tak dalej?
No oczywiście.
E, jak duże jest podwórko?
Mm, piętnaście arów tam jest podwórka.
E, pan mi powie, jakiś telewizor tam jest na ścianie w pokoju?
Nie, nie ma telewizji.
A może pan mi na przykład na raty wziąć, że i pan będzie spłacał?
No tak to nie.
Ja będę więcej do czynszu płacił, bo ja mam komorników i będę panu płacił więcej wtedy za wynajem.
No możemy się dogadać.
No i to na umowie możemy podpisać, że pan telewizor weźmie tam na ratę, a ja będę spłacał panu, nie?
Mhm.
No, bo ja mam komorników, to mi nie dadzą, nie?
No nie.
A do notariusza będziemy szli, czy to bez notariusza?
Nie, bez notariusza umowa na najem pokoju jest.
Na czym?
Na najem pokoju.
Aha, a tak naprawdę to garaż jest, tak?
Tak.
No, no dobra, on to pasuje. Kiedy można się umówić?
No można jutro podjechać.
A pan mi powie, jak tam się mieszka, trzeba trawę na przykład ścinać, czy to pan ścina?
Nie, ja ścinam.
Aha, jakiś basen jest na podwórku, czy coś?
Jest jacuzzi.
A można korzystać?
Można.
A basen jakiś można rozłożyć?
Można.
No dobra, no to pan jest zajebisty koleś i pan na wszystko zgadzasz.
No oczywiście, że tak.
No i to jest prawdziwy prezes, a nie byle co, bo tam się pytałem takiej baby, czy mi telewizor kupi, to mnie tak opierdoliła, jest numer poblokowała, a pan tu telewizor chce wziąć na ratę i wszystko chce pan wziąć.
No. Mhm. No, tak robimy.
No, a ile tam osób może się wprowadzić? Bo ja z konkubiną bym się tam chciał wprowadzić.
To może być konkubina też, jak ładna.
Bo, jeste, bo jesteśmy właśnie po rozwodzie, ale wróciliśmy do siebie, no i to jest taka jakby konkubina, nie?
Mhm.
No, najwyżej jak będzie się awanturować, to weźmiemy ją za chachoły, razem ją z domu wyrzucimy i tyle, nie?
No to sąsiad tam się zajmie. Podeślemy sąsiada. To.
No właśnie, do sąsiada się wywiezie wtedy tą konkubinę i niech, niech ją rżnie ile wlezie.
Tak, tak, nie, nie ma problemu. Może sąsiad zechce.
No a stary jest ten sąsiad? Bo jak stary, to wszystko weźmie.
Nie, młody, ale też bierze, co nie ucieka na drzewo.
A, a ale taki niepełnosprawny, tak?
No, no.
A, no to wszystko weźmie. E, dobra, panie. E, tylko to masz, panie, na wynajem, czy jeszcze coś by tam było więcej? O,
Nie, no na razie tylko to.
bo jeszcze siódemkę dzieci mam.
O to muszą poczekać jeszcze, niech się zwolni coś.
A tam pan w domu u siebie nie ma jakichś pokoi wolnych na wynajem?
No coś do garażu mógłbym wrzucić ich.
No, pan ma tu garaże jak lepiej niż nie jeden w domu. No to panie, w takim garażu to ja mogę mieszkać.
Franeuszek. Trzy złote.
Nie, no to, to gorzej ludzie mieszkają.
Co ty No, jak pan ma taką piwnicę też, to ja nawet w tej piwnicy bym mógł zamieszkać.
Też, też piwnicę mam. Może być piwnica, też mamy.
No, no to jakoś tą siódemkę dzieci byśmy rozmieścili, bo na pewno coś da się zrobić.
Po, po sąsiadach poroznosimy.
No, no i właśnie. Dobra, to ja zapisuję ten numer e, jak, jako wynajem garażu i będę się kontaktował jutro w dzień.
Dobra. Nie ma problemu.
No dobra, to na razie.
No, na razie.
<laughs> Ja pierdolę. Donata powtarzam.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
E, bo pan nie odebrał telefonu za pierwszym razem.
Tak pan mówi? Może?
Było połączenie jakieś, czy nie?
Nie.
Aha, to może zasięgu nie miałem. E, dzwonię w sprawie drzwi, e, co pan wystawił, proszę pana, z tymi złotymi e, klamkami.
Rysiu. Trzy złote. Robal, czemu nie streamujesz na Kicku z taką
Tak?
E, powiem panu tak, jestem tymi drzwiami zainteresowany, ile tam jest sztuk tych drzwi?
Wie pan co, tak jak na zdjęciu, nie pamiętam dokładnie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć sztuk naliczyłem.
Więcej pewnie mamy, bo mamy jeszcze w środku pewnie kilka.
Aha, a pan mi powie, te zlewy tam z tyłu, co są, też są do oddania?
Co są?
Zlewy, umywalki.
Nie, nie, raczej nie. Już tego może nie być nawet.
Aha, aha,
To stare zdjęcie.
aha. A jaki tam jest powód oddania tych drzwi, pan mi powie?
Remontujemy, po prostu są do oddania. Tak wyrzucimy do kontenera.
Ale to są pana, czy jakieś tam od kogoś?
Nie, no my prowadzimy remont i musimy to po prostu zutylizować.
Aha. Czyli za utylizację pan nie chce płacić, tylko wydać te drzwi po prostu pan chce, tak?
To znaczy, no do kontenera byśmy wyrzucili, no i mamy płatność za kontener, no.
Aha. E, dobra, po, pan mi powie tak teraz. E, e, te klamki są ze złota prawdziwego, czy to jest jakiś pozłacany materiał?
Wie pan co, nie są ze złota, to ze szkoły.
To są szkolne, tak?
Tak, oczywiście.
Ale to jakieś tam klasowe, czy od toalety na przykład?
Od łazienek.
Aha, a one są przesiąknięte jakimś tam zapachem, jakimiś fekaliami, czy nie? Halo?
Pan co, to są normalne, standardowe, używane drzwi.
No tak, no ale pan wie, dzieci chodzą do toalety i oddają fekalie, tak? I o to mi chodzi, czy na przykład...
No ale wie pan co, to są, to są od normalnych łazienek. A to szkoła, myśli pan, że nie jest sprzątana? Jest pan zainteresowany czy nie? Bo nie mam czasu na taką rozmowę.
No jestem zainteresowany, no ale jakiś dowód do...
To może pan przyjechać, obejrzeć.
Ale pan ma jakiś dowód, że to nie są jakieś tam kradzione, czy z jakiegoś przestępstwa, włamania, czy coś takiego?
Dobra, nie jest pan zainteresowany. Dobra, na razie dzięki.
No jestem zainteresowany, no ale pan musi mieć...
Mam do oddania, mogę je wyrzucić na śmietnik na razie.
No tak, no ale pan ma jakieś papiery na to, zasz... I widzi ta, co chuj robi. Rozłączył się jeszcze po chamsku.
Też D L C dwa palce w na
Halo?
Halo, dzień dobry.
G E E K.
Halo.
Tak, słucham.
E, dzwonię w sprawie telewizora, telewizora za darmo Hi-Pese.
Hisense, no.
To jest aktualność?
Tak, aktualne.
E, pani mi powie, ile ten telewizor ma lat?
O Jezu, nie mam zielonego pojęcia, ile ten telewizor ma lat.
E, czy można tam wyświetlać filmy z internetu, na telefonie puszczać i przesyłać?
E, z telefonu nie wiem. Na pewno jest, był podłączony do niego dekoder z Androidem. Wtedy wszystkie Netflixy i cała reszta działała. A czy z telefonu, to panu nie powiem.
A ten dekoder jest w zestawie za darmo?
Nie, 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 nie. Dekoder trzeba dokupić.
A za ile tam by pani go sprzedała? Za dziesięć złotych czy za ile?
Telewizor jest za darmo zupełnie.
Ale ten dekoder z tym Netflixem,
Nie mam dekodera. Tego dekodera nie mam już też.
to gdzie pani ma?
Sprzedałam.
Za ile?
Za sto pięćdziesiąt.
A komu, wie pani, komu, komu pani sprzedała?
Ale proszę pana, a jakie to ma znaczenie dla pana? Nie ma.
Halo, słucham.
E, Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, Dzwonię w sprawie pralki darmowej, to jest aktualność?
Tak, aktualne, tylko że cztery piwka ta pralka kosztuje, bo tam ogłoszenie dałem za oddam, żeby nie płacić, ale symbolicznie za cztery piwka mogę oddać.
Cztery. A jakiej firmy?
Perła.
Perła?
Tak.
Miodowa?
Tak jest.
Miodowa, tak?
Co, co?
E, Perła miodowa, tak?
Perła zwykła, chmielowa perła.
A tak, taka zielona?
Zwykła, taka najzwyklejsza. Tak, tak.
E, a pan nie jest alkoholikiem?
Nie, nie. To nie dla mnie.
Żeby nie było wie...
To nie dla mnie piwo i nie dla mnie, nie moja pralka, proszę pana.
Aha, no dobrze.
Jak pan jest zdecydowany, to zapraszam. Cztery piwka proszę przywieźć i, i będziemy.
No tak, a, a pan mi powie tak, ten papier toaletowy, co jest tam i taka suszarka w, z- w umywalce też jest w zestawie, czy nie?
Nie, tylko pralka, tylko pralka.
Aha. A tam w środku ona pierze dobrze?
Bardzo dobrze.
Mógł,
Białe pierze najbardziej, najlepiej.
a ten mógłbym na próbę przyjechać i pranie se zrobić? Zobaczyć jak, zoba, zobaczyć jak ona pierze?
Można, można. Można przyjechać.
I ten, czy może być za dwa piwa?
Nie, za cztery piwka.
A ile pojemności mają mieć?
Po zero pół.
E, zero przecinek pięć ja zapisuję na kartce teraz. W jakim sklepie kupić te piwa?
W Żabce.
W Żabce, tak?
Tak jest.
A tam nie są ceny zawyżone?
A to musi pan pytać, bo ja nie wiem, nie piję piwka, a nie wiem, jakie tam są ceny.
E, zero procent to mają być, tak?
Nie, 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 alkoholowe, perła, chmielowa.
Aha, dobra.
Siostra jest alkoholiczką, także trzeba alkoholu troszeczkę.
No dobra, i tylko te cztery perły na pewno?
Tak.
Czy jeszcze coś?
Tylko cztery perły.
A pan mi powie, ona se kupiła pralkę po prostu, czy ona chce piwo tylko?
A ja nie wiem, musi pan pytać, czy ona kupiła, bo to nie moja pralka, wie pan. Ja wystawiłem jej tylko.
A wyśle mi w es em esie pan numer do niej, tam się dogadam z nią.
Nie, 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 ja tutaj załatwiam sprawę. Proszę się zdecydować, jak coś jutro dzwonić do mnie.
A co pan będzie miał z tego, że pan jej sprawy załatwia?
Niech pan nie wnika w takie rzeczy. Jak pan jest zdecydowany, zapraszam jutro.
No tak, no ale co pan, ale co pan będzie robił z nią za to, że pan się pralki pozbędzie?
Dzisiaj nie mam czasu rozmawiać.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dobry.
Marek Łuszkiewicz z tej strony, ja się kontaktuję y, z firmy Krowa Piwo, takie. Z firmy Krowa Piwo, takie. Em, Pan, pan Marek Łuszkiewicz z tej strony, re, reprezentant Marek Łuszkiewicz z tej strony, re, reprezentant firmy Krowa.
O co chodzi?
E, ja tu na O L X-ie zobaczyłem, że pan krowy ma na sprzedaż, tak?
Tak.
E, pan mi powie, czy byśmy mogli przyjechać, nakręcić materiał po prostu o tej krowie, e, bo będziemy reklamować piwo nowe.
Nie.
Dlaczego nie? I byśmy zapłacili panu za to kilka tysięcy.
Nie, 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 nie mam czasu na to.
Pan by po prostu obok tej krowy stał i nasze piwo pił. Myśmy to nagrali w telewizji, by pan leciał wszędzie. No i rozłączył się, mówi, że czasu na to nie ma, to jest niemożliwe.
Tak, słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tej strony Marek Łuszkiewicz, reprezentuję firmę Krowa, nowe piwo kraftowe na rynku.
O!
Chciałem zapytać, czy możemy chwilę tam, wie pan, pogadać o potencjalnej współpracy?
siedemset dziewięć.
Ale to znaczy współpraca.
No, słyszałem, że pan krowy posiada, tak?
Mam krowę do sprzedania, ale nie, że posiadam.
A my chcemy na wynajem na jeden dzień, u pana na podwórku. Bo my jako marka piwna chcemy niestandardową taką y, reklamę zrobić tego piwa. No, chcemy wynająć krowę od pana, przemalować ją ekologiczną farbą, no i obok posadzić człowieka z naszym piwem i to nagrać, nie?
No ale to pan co teraz ze mnie jaja robił, czy co?
No nie, no nie, ja, ja poważnie mówię. Ekologiczną farbą po prostu pomalujemy ją, żeby nasze piwo reklamowała.
Gdyby miała być fioletowa, to byłaby Milka, a piwo od krowy.
I...
Tu pan mnie coś chyba, coś pan mnie tutaj buja.
No nie, no proszę pana, mówię właśnie poważnie.
No mnie to się wierzyć nie chce.
Że po prostu przyjedzie do pana taki gościu z kamerą, e, taki malarz też przyjedzie, krowę przemaluje w kolor piwa i później nasz taki aktor właśnie z naszej firmy usiądzie obok niej i będzie piwo pił. I, i nagrają go kamerą, nie?
<laughs>
I, i u pana na podwórku to nagramy, nie?
W jakim kolorze będzie krowa?
No.
Pasuje?
Ale, no. Tu pan mnie coś tutaj. A jakim kolorze krowa będzie? O.
E, zielono-fioletowym.
Zielono-fioletowym. Yy, I teraz niech pan mi powie, to będzie farba ekologiczna?
Tak, tak.
A zmywalna, niezmywalna?
E, zmywalna po miesiącu.
Ach, po miesiącu zmywalna, pan mówi.
Tak.
Mm-hmm, mm-hmm. A niech pan mi jeszcze powie, ekolodzy się nie, nie, nie doczepią do tego?
No nie, bo to jest ekologiczna farba, nie?
Tu pan mnie tu buja, coś pan. A skąd pan jest? A skąd pan się dowiedział?
E, z Warszawy. Z Warszawy.
<laughs> O Jezus, człowieku.
Jeśli, jeśli będzie różowa, to się zgadzam.
Ale niech pan mi jeszcze powie, ile z tego...
E, jeszcze raz pan powie?
To ile ja z tego będę miał za wynajem?
E, dwa tysiące złotych za dwie godziny.
Pan, to mi się nie warto bawić.
Ale pan nie będzie musiał nic robić, tylko krowę pan postawi.
No, to by wydał pan ze siedem, osiem, to by mogli pogadać.
No ile tam? Pięć tysięcy bym panu zaoferował.
<laughs>
I umowa, umowa wszystko będzie podpisana, pieniądze do ręki i tak dalej. Pas, pasowałoby panu takie coś?
No wiesz, że ktoś sobie jaja tutaj robi ze mnie.
No nie, no to nie są jaja, ja mówię poważnie.
A skąd pan się, a niech pan się powie, skąd pan się dowiedział, że mam krowę do, do, do wynajęcia?
E, Z O P X-a, bo właśnie szukamy znanych takich wieśniaków w okolicy i e, zaoferować im właśnie współpracę taką.
Wie pan co? Teraz mi pan podniósł adrenalinę. Wieśniakiem ja nie jestem i dziękuję dobre, i, do, i dobra, dobranoc panu, żegnam, dziękuję za miłą rozmowę.
No, rol... farmerem, tak? Jaką adrenalinę? Przecież pan jest rolnikiem, tak?